Hej, vlogmas dzień trzeci, dzień dobry. I powiem wam, że ta bluza, ona jest genialna. Ja chyba sobie wejdę na Temu i jeszcze zamówię, bo jest taka nie za cienka, nie za gruba, ale ciepła, więc ja mam pod spodem jeszcze koszulkę, bluzkę taką cienką i jest mi git, więc Wczoraj cały dzień w niej chodziłam i tak później aż mi gorąco było, co nie? Albo wam chyba kawałek tylko nagrałam. Więc dzisiaj jest trzeci dzień, czy wy to rozumiecie? Zaraz pyknie nam tak ten vlogmas i nawet się nie spodziejemy kiedy. Przyjechałam do Biedry, tak, idziemy zrobić takie małe zakupy. Zobaczymy, czy kupię to, co chciałam, bo już zapomniałam, no więc... Ej, przydałby mi się jeszcze jeden taki polar, naprawdę. Tylko może bardziej, wiecie co, w jakie kolory? Bardziej w takie, może nie aż tak świąteczno-czerwone, białe, tylko coś takiego w beż, beżowo-biały, beżowo-brązowy, żebym mogła później chodzić, bo jak się skończy vlogmas, no to połowa stycznia jeszcze obejdzie, a później już tak wiecie, no ja już później chowam te rzeczy, no bo już to już tak nie wypada. <laughs> No dobrze, że wczoraj tą kurtkę młodemu, że ta paczka przyszła i młodemu wyjęłam, bo dzisiaj jest tak chłodnawo. Troszkę śnieg sypie, ale jest mroźno. Jeszcze muszę mu buty domówić nowe, bo temat takie przejściówki. Dobra, nie gadam. Dzisiaj jest promocja na co? Nie wiem. Pokazują te kaki. Co to jest? Ej, co to jest? Ja tego nigdy nie jadłam. Nigdy, rozumiecie, że nigdy? Ale widzę, że wszędzie reklamują, podobno to jest bardzo dobre, ale jak to smakuje, nie wiem, może kupię dzisiaj i przetestuję. Dobra, patrzę się, czy mam tu torbę, a nie mam torby. Mam w torebce, to chyba mi taka wystarczy. Dobra, bo tutaj czemu. Okej, to się rozłączam, bo jeszcze bym chciała zobaczyć w szejkomacie, co tam wylosuję. Czy wy korzystacie w tej aplikacji z szejkomatu? Ja korzystam czasami coś się fajnego wylosuje, a czasami beznadziejne rzeczy, no ale idziemy. No i oczywiście standardowe ujęcie z koszykiem. No, tak jak zawsze, co nie? Obiecałam jajo, to biorę jajo. Różowe i niebieskie.
Do domu jest tak zimno, jejku, nieprzyjemnie, albo ja zmarzłam. Kupiłam kaki, będziemy testować. Ja nie wiem, skąd te ceny, powiem wam, że ja nie wiem. Wydaje się, że kupujemy nie za wiele, a potem paragon jest taki duży. No dostałam voucher na 50 zł, wow, ale pewnie trzeba wydać ze 300. Nie wiem, nie widziałam, znaczy widziałam, ale nie patrzyłam tak, wiecie, szczegółowo, zobaczymy sobie w domu. No dobra, zrobiłam zakupy. Nic szczególnego nie kupiłam, naprawdę dosłownie nic szczególnego. Jest tak zimno, że ja nam muszę wyjąć koniecznie kurtkę zimową sobie, a nie tak, wiecie, kurtka jedna, na to kamizelka, chociaż wygląda, jakby to było tak, wiecie, razem, nie? Ale tak sobie łączę, bo czasami jest ciepło, czasami zimniej i tak sobie biorę, wiecie, dokładam. Dobra, jadę do domu i zrobimy sobie haul, zrobię sobie kawkę i się rozgrzeję, idę obudzić moją małą Nikolę, którzy oni wczoraj tak śpiewali wieczorem, powiem wam, że no tak głośno, ale jest zimno, jejku, jak ja zmarzłam. W ogóle jakoś nie wyspałam tej nocy. Postawiłam sobie zakupy tak słabo, żeby tylko te jajka się nie zbiły, bo mu obiecałam te jajko. Jajko dzisiaj poszedł chętnie, bo tam jakiś występ ma w przedszkolu, więc chętnie, tylko żeby koszuli mu nie zapomnieć, więc tak, okej, dzisiaj było super. No i te jajko mu się ubzdurało. Ja mu nigdy jajek nie kupowałam, ale babcia mu zaczęła kupować. No i on te jajko, i te jajko, i mu się przypomniało jajko. Mówię, no dobra, kupię właśnie to, co widzieliście. Już jest dość sporo tych ozdób świątecznych. Ej, wiecie, że ja nigdy nie kupiłam, jeszcze nie mam w swoich świątecznych zbiorach, nie machaj, tego skrzata elfa, co wszyscy kupują. I w Pepco wszędzie są. I powiem wam, że kurczę, pod choinką on faktycznie fajnie wygląda. Na pewno fajnie wygląda w takiej większej przestrzeni, nie?
Ja to takie rzeczy bardziej mi się podobają, jak jest jakiś taki, wiecie, przestronny salon i w ogóle i tam fajnie stoją gdzieś w kąciku czy przy kominku. No ale dobra, ale chyba może bym się skusiła. To, co ostatnio pokazywałam wam, takie ciasteczka chyba z piernika Ala, to były takie misiaki w Pepco, to one miały takie ruchome nogi, że można było niżej, wyżej, ale może takiego jednego skrzata bym kupiła. Nie wiem sama, zobaczymy jak to wyjdzie, bo jak widzicie na razie to ja nie mam nawet kalendarza z czekoladkami, bo się nie skusiłam, nic ciekawego nie było. Jakieś tam wyprzedaże niby są, no bo to już nie, już pora, to już trzeba byłoby nadrabiać okienka, ale jakoś tak, ja nie mam ochoty na te czekoladki. Jak Mikołaj, jak Mikołaj. O matko, dobra, jestem w domu, bo zapalam światła, zobaczcie, jaka pogoda. Jak było śnieżnie, to było fajnie. Tak dużo śniegu. A jak jest mało, to zimno. Szybko się rozpuściło. Nie podoba mi się to. Dobra, że się rozbiorę, bo mi gorąco. No więc, o może w tym, tak trochę vlogmasowo, ale mi za gorąco. No więc, dobry materiał, powiem wam, bo szybko schnie. Rewelacyjnie, bardzo szybko po prostu. Nawet nie potrzeba, nie wiem, jakiegoś suszarki czy coś, wystarczy na krzesło i to fut, więc na pewno często będziecie mnie w tym widzieć. A teraz tak trochę mniej. Dobra, mniej vlogmasowo. Robimy sobie kawkę. Już to zróbmy sobie kawkę dzisiaj w tym świątecznym kubasku, to nie, bo jeszcze nie wyjęłam. Dobra, tak szybciutko, voucher na 300 zł trzeba wydać. Jest coś świątecznego, dun, dun, dun. Co nie? Dla Nikoli. Wzięłam różowego. Pieczarki, jakiś chlebek, food haul, bazylia, kurczak. Mam nadzieję, że taki złocisty, bo raz kupiłam taki niezłocisty. Dużo musów, po to poszłam, pojechałam. Pomidorówkę dzisiaj robię, bo mi taką zupę zjadła. Musy, sosy, nie? Makaronu. Do przedszkola, woda, marchewka, bo jakaś surówka z marchewki może by. Mam jabłko, a może by tak jabłko zetrzeć i z tym. Taką, wiecie, ja tak lubiłam sobie zjeść jabłko i taka przekąska. O, dawno tego nie jadłam. I do tego trochę cukru, nie? No, to. Musy, ściereczki, one są super, te ściereczki są bardzo tanie, bo złoty coś. 4 ściereczki, są takie duże, że czasami nawet je przecinam, jak mam ochotę na mniejszą, ale genialnie się sprawdzają do wycierania, więc polecam.
Włoszczyzna, szybko, bo nie chcę tutaj, wiecie co, vlogmasa nie, trochę później może się pogadamy, coś się odezwę, makaron. Wylosowałam w Hejkomacie, ale nie brałam więcej dawno, u nas nie było cebulki prażonej, więc kupiłam, torba idzie do mojej torebki. I takie kurczakowe nóżki podudzia. I tutaj kolejna torba, dużo tego nie ma, naprawdę. Parę bułek, sałata, proszek. Muszę kupić znowu kapsułki, ale póki co. No. Tak, widziałam. Dawno nie było tego musu, Wita. Dawno, dawno. O, oderwało się coś. Kupiłam serki dla młodego. On mi coś mówił ostatnio o cukiereczkach i serku. Nie wiem, gdzie to jadł, ja tego nie kupowałam. No to tylko takie były w Bakusie, nie wiem, te są jakieś czekoladowe i te takie marshmallow. Pianki po prostu. Wzięłam dwa takie, podejrzewam, że zje tylko to, a reszty nie. Śmietana. Puder Joko. Były jakieś kosmetyki, wybrane to, co widzieliście, nie? Ale stwierdziłam, że okej, wezmę. Nigdy nie miałam żadnego kosmetyka z Joko. I mamy tutaj puder sypki, zresztą to, co widać. Czy on ma jakiś odcień? Nie, biały. Znaczy, no taki, wiecie, odpowiedni. No więc stwierdziłam, że okej, biorę. Nie było nic więcej. I kaki wzięłam. Będziemy to jeść. Jak to się je obiera czy coś? Widziałam, że to chyba normalnie jedzą, kroją, bez skórki. Nie wiem, wzięłam dwa, zobaczymy. I troszkę mi się warzyw zachciało. Letnich. Fasolka dwa razy. Taki miks. I marchewka. Ostatnio jak ugotowałam, to wszystko mi powyjadał Oskar marchewkę, więc stwierdziłam, że tym razem jak ugotuję, to będę marchewkę miała do tego. I jeszcze wzięłam brokuła. Dużo, co? I włoszczyznę, więc o, zobaczcie. Mamy choinkę. Dyn, dyn, dyn. <laughs> No, choinka świąteczna. Jest, tak. Choinka świąteczna. Urwało, bo robiłam miniaturkę. A co? Bo zawsze potem nie wiem, co z tymi miniaturkami, jakie tu robić, więc dobra, może kliknę sobie ekspres, a muszę go odkamienić. Dobra, muszę powynosić trochę dzisiaj rzeczy jeszcze, bo to są jeszcze buty weselne. Cebula nasza z ogródka już dawno, dawno się skończyła, tak jak nasza włoszczyzna już się dawno skończyła. No i kupiłam płyn do pod prysznic, tak, żel pod prysznic, nieważne, rabarbarowy. Była jeszcze mirabelka, ale ona słabo pachniała, jakoś tak nie podobało mi się, więc wzięłam ten. O tak, pamiętam, że kiedyś go miałam i był fajny. No najlepiej u nas się sprawdza forma tego, nawet młody jak naciśnie, to nie wyleje całego. Także kręci, tylko kliknie kilka razy, zdążę zobaczyć i zabrać. Rozumiecie, o co chodzi, więc taki te i dwa ice tea, w tym jedno brzoskwiniowe. Ja bardzo lubię te brzoskwiniowe. I to tyle. Dobra, pakuję, rozpakowuję, chowam, robię sobie kawkę, pakuję dziecko do szkoły i wywożę, bo dzisiaj zawożę, potem wrócimy razem, bo wrócimy razem. I odezwę się do Was za one moment.
A kawkę zrobimy sobie dzisiaj w tym cudzie. Spójrzcie, jakie piękne. Jeśli nie widzieliście haulu z Temu, właśnie między innymi z tą bluzą, to Wam odsyłam Was do haulu z Temu. Wow, zobaczcie, nic nie mówicie. Czy mi biust urósł? To byłoby odpowiednio. Bym się cieszyła, ale nie. <laughs> Ha, ha, ha. No więc w haulu z Temu tam znajdziecie taką bluzę i taką szklaneczkę. Widzicie, jaka ona jest? O tak, bo wtedy będzie lepiej widać. O, tam mryga światełko, ale to nic. O, to jest z Temu, więc dzisiaj będę w takiej przezroczystej, ale świątecznej szklaneczce popijać kawkę. No dobra, kończę. Piję tą kawę. Ona już jest zimna. Zajęłam się obiadem, zawiozłam Nikolę. Przebrałam kurtki zimowe, zaczęłam wieszać i tak wiecie co, jeszcze mam ten wczorajszy haul, leży wszystko w kartonie, więc trzeba się pozbyć. Poszłam szukać butów zimowych, bo mój małżonek stwierdził, że gdzie są jego buty. Więc już jest późno, jeszcze się najadłam, zimna kawa jak nie wiem co i ja już tu będę kończyć, bo mam dużo roboty, bałaganu mam wszędzie, pełen kosz, worki z kurtkami i w ogóle. Ale stopniowo miałam poszewki pozmieniać dzisiaj już na świąteczne, ale dobra, stopniowo, zrobimy sobie to jutro, co nie mamy jeszcze cały grudzień. W ogóle nie mogę znaleźć mojej kurtki, znalazłam futerko, czyli takie tutaj, nie? Tam stoją różne rzeczy, nie patrzmy się. Ale przypomniało mi się, że się nie odzywałam, więc mówię, odezwę się, bo już późno. I miałam taką czarną, połyskującą, taką ala skórkową, może nie, no, taka wiecie, no pewnie wiecie. I mam tylko pasek do niej i te futerko. A kurtki nie ma. Dobrze, że druga jest taka długa, no bo ja jestem zmarzluch, ale zmarzluch, nie zmarzluch. Przyszła mi kurtka taka sama jak w tamtą, miałam tą taką czarną, tylko krótka. Jakoś mi się zachciało krótkiej kurtki. Więc muszę to porozpakowywać. Już ogarnęłam te kurtki, tylko nie wiem, gdzie jest moja kurtka. Pamiętam, że ją wyjmowałam i mówiłam, jeszcze sobie myślałam, że gdzie jest do tego futerko. Bo wiecie, no wszystko wyprałam, podpinałam i tak do tej jednej przyczepiłam futerko na odwrót, więc straciłam tylko czas. Ale mam tutaj już coś ostrego i mam ten owoc kaki, więc stwierdziłam, że może spróbujmy. Podobno to jest takie dobre i widziałam, niektórzy się zajadają. Dobra, już kawy nie piję. Więc nie wiem, jak to się obiera, nie wiem jak co, ale było. Już kilka razy na to się czaiłam, ale potem gdzieś mi wyskoczyło na TikToku, jak to się obiera. Czy to plasterek? Dobra, nie wiem. O, to jak jabłko. Wyskoczyło mi i jak oni to jedli, ja stwierdziłam, że dobra, że to jest takie dobre, to sezon na to jest, a tego nigdy nie jadłam. Powąchajmy, zrobimy test, ale mi okno zaparowało i pada śnieg. Gdzie jest moja czapka? Muszę tą moją czapkę położyć gdzieś tak, żebym wiedziała. Na wierzchu. Pachnie jak jabłuszko.
Trochę, może nawet inaczej. Jabłko z jakimś, nie wiem, nieważne. Ale ja pachnę za to Sol de Janeiro 61, tak jak mówiłam. Piękny zapach, jaki to jest piękny zapach. A Nikola do mnie mówi: ej, a gdzie są moje perfumy? Ja mówię, nic nie mówię. <laughs> Dobra, psikaj się, którymi chcesz. No dobra. Ja powiem wam, że wcześniej jakoś nigdy nie zwróciłam uwagi na ten owoc. Czy to jest owoc ten takimi listkami, co nieraz dekorują takie, wiecie, przystawki na jakichś takich imprezach okolicznościowych? Czy to jest to kaki? Bo tak właśnie wygląda ta końcówka. Obskrobałam. No dobra, to co? To się gryzie? Nie łyka. Konsystencja jabłka. Smak jabłko jakby z melonem. I po węchu trochę czuję cebuli. To moje palce, bo obierałam. <laughs> Miałyśmy to razem z Nikolą spróbować, ale ja poszłam parę rzeczy jeszcze zrobić. Ona zaczęła, siedziała sobie po prostu, wiecie, z telefonem. Czas myknął. I ja mówię, szybko, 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 tu na to, tu na to, miałaś łóżko posiedzieć, to zaraz. Zawiozłam ją. Pojechałaby sama, ale ze względu na to, że idziemy na to przedstawienie małego, no to ona też pójdzie i potem nie będzie wracać sama, to mam to, wiecie. A, poczekajcie, rękę zmienię, bo cebulę czuję. <laughs> A tutaj też myłam ręce. Tu nie. Dziwne. Jakby gruszka bardziej. Tak. Nie melon, tylko gruszka. Nie wiem nawet z jakiego kraju to jest, ale bardzo słodkie. Bardzo. Pomarańczowe jak jeszcze moje dynie, które tutaj stoi i wczoraj chciałam je schować, ale potem stwierdziłam, że schowamy je razem. Część już schowałam w pokoju. Ale ja mówię, dobra, schowamy wszystko razem, no spokojnie. Muszę moje ozdoby przynieść. Świąteczne. Tam, a żeby do niego się dostać, to ja muszę mieć, wiecie co? Po weekendzie to zrobię. Albo nie. No nie wiem, pojutrze? Po pojutrze? Nie wiem, za 2-3 dni zrobię to, okej. Dzisiaj mam szalony dzień, a mało czasu. Jest bardzo późno, matko. Teraz muszę wychodzić. No więc Christmas time. Hej Vlogmas. Pa, do jutra.